Dzień dobry wszystkim. Witam Was na kanale Czas jest bliski. Mam dla Was kilka ważnych informacji. Ale w pierwszej kolejności chciałbym bardzo serdecznie podziękować za Waszą obecność. Dziękuję za Wasze subskrypcje. Dziękuję za Wasze łapki. Mam nadzieję, że treści, które będą pojawiać się na kanale, merytoryczne treści na temat Biblii, będą Was bardzo wzmacniać i będziecie mieli z tego korzyść i radość. Dlatego teraz chciałbym podzielić się kilkoma takimi informacjami, co zamierzam publikować, o czym zamierzam mówić, jakie treści chciałbym dostarczać, w jaki sposób chciałbym wzbogacić swoją osobą treści, jakie znajdują się na YouTubie. Tak więc zamierzam oczywiście publikować vlogi na temat Biblii, na temat różnych bardzo ciekawych, często kontrowersyjnych prawd, zagadnień, o których czytamy w Piśmie Świętym. Mamy wiele różnych pytań, które nas czasami nurtują, nas chrześcijan. Szukamy odpowiedzi. Oczywiście dzisiaj internet daje nam nieskończone możliwości i zdaję sobie sprawę, że można się w tym wszystkim pogubić. Dlatego chciałbym służyć swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, swoim zrozumieniem Słowa Bożego. To po pierwsze. Po drugie, myślę, że przede wszystkim potrzebujemy żywych doświadczeń. Żywych doświadczeń z Bogiem, które są dla nas inspiracją. Dlatego chciałbym, aby na kanale pojawiały się rozmowy. Rozmowy, które będę prowadził z ludźmi, moimi przyjaciółmi, znajomymi, którzy przeżyli coś bardzo szczególnego w swoim życiu, którzy doświadczyli Bożej interwencji, tego jak Bóg ich uratował, Bóg im pomógł. Również pojawi się historia i mojego nawrócenia, a także historia drogi i nawrócenia wielu ludzi, którzy właśnie trafili do Pana Boga. Więc to taka druga grupa materiałów, treści, wiadomości, które będą pojawiały się na tym kanale. Jest również jeszcze taki pomysł, który zobaczymy, z jakim skutkiem uda się zrealizować i myślę, że będzie to również bardzo ciekawe. Jak się wszystko uda i będzie dobrze, to na kanale będą również pojawiały się nagrania mojego kolegi, które będą, myślę, bardzo interesujące, będą takimi materiałami studyjnymi, a może fragmenty różnych też ciekawych książek.
które mój kolega będzie czytał dla Was i będzie to z pożytkiem, tak wierzę, ku zbudowaniu naszej tutaj społeczności, którą tworzymy. W takim razie to chyba tyle na dzisiaj tych informacji o kanale. No, musicie też wiedzieć, że i liczę na wasze zrozumienie, ponieważ chciałem wam powiedzieć, że filmy będą na przykład we wtorek i czwartek, czy w poniedziałek i środę, ale ponieważ nie jest to moja praca, nie jest to mój zawód, jest to coś dodatkowo, co teraz próbuję czynić. Dlatego trudno mi w tym momencie powiedzieć, kiedy będą się pojawiać filmy, czy te filmy będą raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Myślę, że to wszystko wyjdzie w praniu, a dołożę wszelkich starań, żeby każdy film, każdy materiał był wartościowy. Oczywiście proszę też Was o zrozumienie, ponieważ nie mam doświadczenia z kamerą, z aparatem. Nie ukrywam, że mówienie do Was sprawia mi pewną trudność i trochę się z tego powodu stresuję, ale wierzę, że z czasem także będzie coraz łatwiej i te moje vlogi, moja osoba będzie coraz bardziej dostępna dla Was i będzie mi łatwiej przekazywać treści, wiedzę, którą zgromadziłem, którą chciałem się z Wami dzielić i przede wszystkim tworzyć tutaj na kanale bardzo dobrą atmosferę wokół Pisma Świętego, wokół Słowa Bożego, wokół Pana Jezusa Chrystusa. I wierzę, że z Jego pomocą, z pomocą Ducha Świętego, to wszystko się uda, bo właśnie taki jest Bóg, że wykorzystuje czasami bardzo skromne narzędzia, skromne możliwości i to nas inspiruje, to nas wzmacnia, to nam daje siłę, żeby nie tyle patrzeć na swoje ograniczenia, ale patrzeć na Boga, który może znacznie więcej uczynić niż my myślimy, niż nam się wydaje. Tą myślą też może dzisiaj chciałbym Was zainspirować, ale także przygotowałem tekst Pisma Świętego, którym chciałbym się podzielić, no bo chyba byłaby to wielka strata, gdyby nie umieścić w tym nagraniu choćby jednej wypowiedzi Pisma Świętego, która może dać nam nadzieję, może sprawić, że będziemy mieli dobre myśli, a to jest najważniejsze, bo tyle smutków, tyle trosk, tyle kłopotów dostarcza nam życie i codzienna walka, codzienne zmagania, codzienny trud. Tak więc zajrzyjmy do Słowa Bożego. A przygotowałem teraz taki tekst, którym chciałbym się z wami podzielić, o którym pomyślałem przed nagraniem tego materiału, który przyszedł mi do głowy, a znajduje się on w Psalmie 118 i jest to werset 24. Tutaj czytamy: Oto dzień, który Pan uczynił. Weselmy się i radujmy się w nim. To piękna myśl, przyznacie, ten dzień, który Bóg uczynił, ten dzień, który jest nam dany, jest kolejną szansą dla nas, aby przeżyć coś dobrego, aby uczynić coś dobrego. Został nam dany kolejny dzień, kolejna walizka czasu, którą mamy do naszej dyspozycji i możemy się tym cieszyć i radować. I do tego zachęca nas Słowo Boże, aby na każdy dzień patrzeć jako na dzień fantastycznych możliwości, które daje nam Bóg. Możliwości do pracy, możliwości do rozwoju, zmiany, możliwości do budowania, tworzenia czegoś dobrego. I to jest wspaniała nadzieja, wspaniała prawda. Tak więc życzę Wam w tym dniu dużo radości, dużo optymizmu, nadziei i tego, żebyście mieli radość z tego dnia, a na koniec potrafili Bogu za to podziękować. Tak więc to wszystko na tyle, na dzisiaj. Więc mam nadzieję, że będziecie cierpliwie czekać na kolejne materiały, które będą się pojawiać i raz jeszcze dziękuję za Waszą obecność. Do zobaczenia.